Tekst Savannah Bay zachęca każdego, kto go dotknie, do tego, żeby podążał za nim. Jest to tekst migotliwy, wielowarstwowy. Im dłużej się go czyta, im głębiej się wchodzi, tym ciekawsze przestrzenie on przed nami otwiera. Mam nadzieję, że tak samo będzie w przedstawieniu. Z opowieści takiej o starej aktorce, młodej kobiecie, która ją odwiedza, z opowieści o teatrze, rodzi się również opowieść o życiu, o wyborach człowieka, o tym, ile i czym płacimy za nasze życie, za nasze wybory. Czy nasze wybory spowodują, że będziemy szczęśliwi, czy może będziemy wręcz dotknięci, doświadczeni, ułomni. Im dalej płyniemy w morzu do Savannah Bay, tym ciekawsza jest to podróż. Przywołam dawne wspomnienie jeszcze z początku mojego doświadczenia teatralnego ze szkoły teatralnej. W wyniku takich komplikacji przy dyplomie zderzyliśmy się ze sobą i nasza praca nie mogła dalej postępować. I spotkaliśmy się z psychologiem. Wtedy nie były modne takie treningi interpersonalne. Dzisiaj to właściwie każdy już wie, jak pracują tacy coachowie i jakie problemy rozwiązują. Ale wtedy przy takim natłoku zajęć, pracy zawodowej właściwie zauważyliśmy, jak zupełnie inny świat jest obok nas. Jak my żyjemy z teatrem, dla teatru, w teatrze. Chcemy uprawiać tę sztukę, później uprawiamy ją pomimo trudności, uprawiamy ją w konsekwencji i z konsekwencjami różnych trudności. To jest również sztuka o cenie, jaką płacimy za nasze wybory. Może biała skała to jest cena, którą trzeba zapłacić za obecność na scenie. Reżyser jest bardzo delikatny. Pracujemy na bardzo takich emocjach bliskich i na dużej wrażliwości. Czułość, delikatność jest podstawą naszej pracy i to, że mam gwarancję właśnie tej delikatności, tej uwagi, ale również cierpliwości i czasu, jaki może mi poświęcić, to jest podstawa, to jest najważniejsza rzecz w zawodzie i tu jestem bardzo szczęśliwa, że znalazłam się w takiej sytuacji. Bardzo jestem ciekawa, dokąd razem dopłyniemy. Bardzo serdecznie chciałabym Państwa zaprosić na premierę sztuki Savannah Bay w Teatrze Polskim w Warszawie.